Rzecz, bo muszę tutaj nadmienić, że sponsorem tychże nagród jest Urząd Miasta Bydgoszczy. Słuchajcie, nie bez, nie bez tutaj przyczyny wisi ten baner i nagrody należy potwierdzić pisemnie ich odbiór, więc tutaj poproszę wszystkie nagrodzone osoby, aby już po całej ceremonii nas tutaj zaszczyciły jeszcze podpisem, dobrze? Na liście. Poproszę w takim razie od szóstego miejsca będę wymieniał. Szósta osoba ustawia się tutaj, na, na tej stronie, tak?
Jeszcze miło mi powitać Was tutaj i myślę, że to jest Wasz początek kariery. Nie wiadomo, może nie jeden z Was będzie pilotem, inżynierem obsługującym sprzęt lotniczy i nie tylko, nawigatorem lub no, naprowadzania. W ogóle wszystkie zawody związane z lotnictwem stoją przed Wami otworem i, i, i uważam, że ten pierwszy kroczek zrobiliście w tym kierunku i miło Was powitać i mam nadzieję, że nagrody, które będą wręczone, usatysfakcjonują Was na tyle, żeby dalej kontynuować tę pasję.
Dobrze, słuchajcie, dziękujemy bardzo. Słuchajcie, więc zaczynamy od kategorii F jeden A M, czyli tych popularnych naszych najmniejszych modeli jaskółek. Szóste miejsce Katarzyna Masierak, Pałac Młodzieży. Proszę bardzo. Tylko nie uciekaj na mnie.
Jedną sekundę za nią byłem, jak
Brawa, brawa, słuchajcie, naprawdę to jest najmłodsza, najmniejsza zawodniczka.
najlepsze jest.
Balon. Ej, balon.
A, a pierwszy lot pisali zero, jakby pierwszy lot.
Balon. Balon. Ej, balon dostał.
Miejsce piąte Sebastian Sobolewski,
Balon.
Ośrodek Aeroklubowy.
Na razie tak.
Że już nie Balon.
Teraz Sebastian Sobolewski.
Sklejony. Jak super to Sklejony.
Piąte miejsce, Andrzej
O,
Dobrze, miejsce czwarte Milena Bartoszewska, M D K numer pięć.
Równie zaszczytne. Gratuluję.
Dobrze. No i podium. Podium przedstawia się tak, kochani. Krzysztof Orłowski, M D K numer pięć.
Przede wszystkim dyplom i nagroda.
Proszę cię.
Teraz gratuluję.
Dobrze.
A to może się wymienię sobie akrobatyczną.
Brawo.
Miejsce drugie
Kudle się
Akrobatyczny dwa.
Aleksander Druszcz, M D K numer pięć.
No, tak. Pewien. Żółwiecki.
Brawo.
On jest na wejdę na to? Czy nie? Trzeciego. Siódmego.
I nagroda. Dla was.
To się od razu gdzie?
Tak. I miejsce pierwsze Damian Bajer, M D K numer pięć.
Trzecie, no nie.
No. Przede wszystkim gratulacje. No.
Ula
Nie no, jeszcze już tak trzymaj. Ręką mi trochę niewygodniej.
To to tam jest, aha, latał.
Najpierw będę puchary wręczał dyplomy i nagrody. Jeszcze raz gratulacje.
Dobrze, kochani.
Tak.
Stańcie troszeczkę bliżej siebie, bo tutaj przybliżmy się. Zrobimy sobie jeszcze jedno zdjęcie. Serdecznie dziękujemy, gratulujemy.
No i proszę.
Jeszcze raz brawa dla was.
Dobro w komplecie od dziewczynki są.
No bardzo miło, bardzo miło, że dziewczyny zaszczycają nas tutaj naprawdę swoją obecnością.
Ale jeszcze tam podpisać te nagrody, wiesz.
E, nagrody podpiszemy później, dobrze? Tak jak umówiliśmy, tak?
Plamy dałeś, nie wiesz co?
Troszkę nie, nie chciałbym popełnić żadnej gafy tutaj. Tak? Dobrze. I przechodzimy do kategorii F jeden H. Do tej kategorii, w której nasi zawodnicy aeroklubowi mają ostatnio bardzo wiele sukcesów, między innymi trzecie miejsce drużynowe na Mistrzostwach Polski. Ja myślę, że teraz z tych ludzi tutaj wybierzemy kolejną reprezentację, która za dwa tygodnie będzie reprezentować nasz aeroklub w Gliwicach. I tak mamy tutaj następujące osoby. Szóste miejsce Sebastian Sobolewski, Ośrodek Aeroklubowy.
No. To mam o dziesiątej.
Tak, no jesteś swobodny.
Co?
Tak.
No.
Chyba, ale nie
Miejsce piąte
Wszystko przed tobą.
jestem gdzie
Miłosz Szweda, również Aeroklub.
Też tak?
Czwarte Krzysztof Drygalski, Pałac Młodzieży.
Punktowane.
Ja to za flagę ból.
Tam się wszyscy wzięli, nie?
To trzecie.
Prawie że na podium. Tak niechciane, tak miejsce.
No najgorsze czwarte zawsze.
No właśnie, trochę, trochę za podium, ale nie, nie, nie. Tutaj, tak, bardzo blisko.
Ale blisko.
Trzecie miejsce Damian Bajer, M D K numer pięć.
Damian Bajer. Miejsce
No wychodzi na to, że multimedalista, prawda?
Najpierw ci to wręczę.
Także
Szyi mu się zabraknie.
dobrze. Miejsce drugie Julian Żyromski, Ośrodek Aeroklubowy.
To się nie otwierają.
I kto pierwsze?
I miejsce pierwsze to jest kolega, który w zasadzie potwierdził swoją dominację tak naprawdę w tej kategorii. W zeszłym roku był pierwszy, w, tej, w tym roku również miejsce pierwsze. Bartek Karłowski, M D K numer.
No, skok na podium.
No. Nie no. Znaczy, ej, a to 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 na podium, czwarte i
Brawo.
Serdecznie gratulujemy.
powiedziałem, że
I pamiątkowe zdjęcie.
Dajmy im trochę czasu, niech tutaj rzeczywiście trochę tam...
Pstrykać.
Czy baterie się nie wyczerpały jeszcze? Jakiś tam problem mieliśmy.
Jeszcze jest. Czas dla mediów.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Dobra. Serdecznie dziękujemy. Zapraszamy w przyszłym roku na kolejne takie zawody. Gratuluję. Brawo. Dziękuję za
Na razie marzę o trzecim.
No, powoli.
Tak nie będzie z nich ciekawe.
Marzę.
Za
Weź.